Nysa szalona, porośnięta rdestem japońskim, a również nazywany jako sachaliński, to jest bardzo podobne, właściwie bliźniacze jakieś tam roślinki inwazyjne. dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Piękna słoneczna pogoda. No ale już tu nagrywałem na temat tych rdestu japońskiego, także można znaleźć moje filmy sprzed roku, także nie będę się już na ten temat wypowiadał. No co ciekawe, bardzo, bardzo zdrowa roślinka, jeżeli chodzi o lecznicze sprawy, ale w Polsce jest uznana jako inwazyjna i pochodzi tam z dalekiej Azji. Gdzieś się tu znalazł niedawno i od paru lat i, i zaatakował całą rzekę, także z jednej i z drugiej strony zniknęła trawa. Dawniej rosło tak jak tam na tej wysepce trawa, a teraz pochłonięte całe wały tym rdestem japońskim. A taki krótki film nagram. Dawno nic nie nagrywałem, także niebawem pojawi się trochę tematów radiowych. Mam trochę takich ciekawych radii sprzed tam pięćdziesięciu lat i więcej. To nagram taki vlog. Trochę technicznych będzie spraw. O, ten rdest tak się porósł okropnie, że normalnie się dżungla zrobiła. Żeby tu wejść, to trzeba się przedzierać przez takie chaszcze. O! I tak to wygląda. Niestety Urząd Miasta, chyba Urząd Miasta, nie wiem dokładnie kto, ale chyba tak, walczy z tym, wycina i nie daje rady, bo co roku odrasta z powrotem. Było niedawno wycięte, niedawno nagrywałem tu filmy. Chociaż tak w międzyczasie wpadłem na taki pomysł, może nie głupim pomysłem byłoby rzepak tu posadzić. I rzepak prędzej wyrasta niż to. Może akurat by zagłuszyłby tę roślinę.
No, trzeba by było kiedyś tak spróbować. Taki pomysł padłem, ale tak przy okazji, bo widzę, że rzepak dużo szybciej urósł. A na to jak nie ma innego sposobu, to może i taki sposób by był najlepszy. To tyle, pozdrawiam wszystkich oglądających z pięknego majowego dnia.